Cześć, w dzisiejszym moim odcinku chciałbym Wam zaprezentować kosiarkę MAC alister z silnikiem Brigstone czterysta pięćdziesiąt E. Pokazać Wam, jak ona się sprawuje. Już ją mam dwa lata. Jest to kosiarka za około tysiąc złotych. I tu możecie zobaczyć efekty jej koszenia. Tak w dużej trawie, jak tu widzicie, idzie bardzo ciężko i pozostawia pewne części trawy, ale już w takiej niskiej, to już była raz koszona w tym roku, sprawuje się bardzo dobrze. Jest to kosiarka z napędem na tylną oś. Tym, tym się tu trzyma i odpala. To jeszcze jest regulacja mocy i dodatkowo jest bardzo dobra rzecz, regulacja wysokości poprzez taki jeden drążek, którym to bardzo szybko możemy zrobić. Pracuje ona następująco. Jak widzimy, to się łatwo odpala. Ogólnie się bardzo przyjemnie pracuje. Więcej, jeśli macie jakieś pytanie odnośnie jej, piszcie w komentarzach, na pewno na nie, na coś odpowiem. Zapraszam do oglądania moich innych odcinków. Cześć!